Gra Lotnicy – Wojna w przestworzach jest już drugim poważnym projektem gamingowym Biura Nowych Technologii Instytutu Pamięci Narodowej. Po wielkim sukcesie gry szyfrów w Polsce, w Europie i na świecie Biuro Nowych Technologii przygotowało grę Lotnicy. Mogą się Państwo wcielić nie tylko w bohaterów polskich sił powietrznych, ale także w rolę bohaterskich kobiet Anny Leskiej, Jadwigi Piłsudskiej, które były w pomocniczej służbie powietrznej. Za sprawą gry Lotnicy dostaniecie Państwo dawkę dużej wiedzy historycznej, która podana jest w ciekawy, interesujący sposób. Myślę, że to doskonały model do tego, jak nauczać historii, jak deponować doświadczenie Instytutu Pamięci Narodowej w tych środowiskach, które są dla nas jeszcze nie do końca odkryte, ale za sprawą Biura Nowych Technologii stają się coraz bardziej odkryte, a więc za sprawą wirtualnej przestrzeni.
Szanowni Państwo, jesteśmy w trakcie prapremiery projektu Lotnicy – Wojna w przestworzach, gdzie w hangarze warszawskiego Aeroklubu ponad dwa tysiące uczniów wraz z nauczycielami ma szansę skorzystać z tej imersyjnej lekcji historii. W trosce o wysoki walor edukacyjny tego projektu zostało przygotowane przez nas również projekt scenariusza lekcji oparte o podstawę programową, a także quiz edukacyjny w cyfrowej wersji, który weryfikuje wiedzę zdobytą podczas projekcji gry. Sama gra przetłumaczona jest na jedenaście języków obcych i dostępna jest w wirtualnej rzeczywistości oraz z poziomu komputera. Opinia tych dwóch tysięcy uczniów liczy się dla nas najbardziej, gdyż zostanie uwzględniona w procesie wytwarzania ostatniego buildu, który zostanie zaimplementowany na Steamie dwudziestego czwartego stycznia i będzie dostępny dla wszystkich bezpłatnie.
Przyjechaliśmy z Poznania. Dzisiaj testowaliśmy grę Lotnicy, Wojna w przestworzach. Gra jest bardzo interesującym podejściem do nauki historii. Uwzględnione są w niej elementy zagadkowe, jak i strzelankowe, rozrywkowe. Pozwala to na ciekawsze podejście do nauki, przez co uczniowie, a także dorośli, którzy interesują się historią, mogą w łatwiejszy sposób przyjąć fakty i rozszerzyć swoje zainteresowania.
Poza wcieleniem się w znamienitych bohaterów mamy też możliwość poznania wnętrza ikon technologicznych tamtych czasów. Mam tu na myśli samolot Spitfire czy Halifax.
Ja grałem w poziom polegający na strzelaniu samolotem, ale między strzelaniem a naprawianiem samolotu pojawiła się cutscenka przedstawiająca filmik z faktami historycznymi na temat e, polskich lotników. Generalnie wrażenia mam bardzo dobre.
Naprawdę bardzo polecam i czekam na wyjście tej gry, już normalne premierę, żeby sobie pobrać i już e, przejść od początku do samego końca razem ze wszystkimi zagadkami.
W ramach rozgrywki nasi goście mogą między innymi odbyć lot, który wydarzył się naprawdę w sierpniu tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku, kiedy to na plac Napoleona zrzucono pomoc dla powstańców warszawskich. Ponadto mamy szansę uruchomić silnik oraz zapoznać się z funkcjonowaniem historycznego radaru Monika.